Cześć, z tej strony piotrek5207. Witam was w mojej takiej prezentacji bardzo fajnej stronki, która się nazywa Wygraj Gry. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie informacje, no. I teraz wam pokażę, jakie są gry do wygrania. Można wygrać paczkę 500 punktów oryginalnego Minecrafta, Battlefield trójkę, The Sims 3. No to jak widzicie, sami sobie przeczytacie. No, Terraria i takie różne. GTA 4, Mass Effect 3, Saints Row The Third, Battlefield 3 Premium. To Premium to zawiera samego Battlefielda i wszystkie dodatki do Battlefielda. Counter-Strike Global Offensive, FIFA 13, no i takie te. Far Cry 3, Assassin's Creed 3, no i Need for Speed Most Wanted. I dobra, to są wszystkie gry. Jeszcze wam. I tutaj się zbiera punkty. No. To jest. Ten link będzie w opisie. Jak tutaj się rejestrujecie, to tutaj moje wygrane. Ja jeszcze tutaj nic nie wygrałem, a lista zwycięzców. No. Na tej stronce wygrali bardzo znani ci let's playerzy, na przykład, gdzie to jest? No wiem, że Vader wygrał Lego Batman 2, Vader, jeszcze coś tutaj Vertez wygrał. Gdzie jest Vertez? Vertez wygrał. Gdzieś tutaj jest ten Vertez, tylko... O, tutaj jest Vertez. Vertez wygrał Battlefielda trójkę. No i tutaj oni wam nie wysyłają gry, tylko wysyłają wam gift code, który wpisujecie w Origin i możecie sobie oryginałkę sobie pobrać. Legalnie wszystko. I tutaj regulamin, myślę, że nie chce mi się go czytać, jak sobie wyjdziecie, to sami sobie go przeczytacie i można tutaj doładować punkty SMS-em albo przelewem. No. Tutaj, i chciałem wam powiedzieć, bo no. Tutaj, żeby wygrać, trzeba mieć dobrego farta, bo tutaj się jakby oni biorą pod uwagę, ile się czasu logujemy, ile czasu spędzamy na tej stronie, czy doładowujemy sobie punkty. Dobra, to no ten.
Gdzie to jest? No. Dobra, to jest ten link. Jeszcze tutaj można. Kontakt jest. Można zmienić sobie hasło. Tutaj wpisujemy stare, tu nowe hasło. I tutaj powtarzamy jeszcze raz nowe hasło. No. Dobra, tylko sobie tu skopiuję. No. Dobra, to już. Dobra, to już jest na tyle w tej prezentacji z bardzo fajnej strony. Dobra, to cześć.